Ratusz zakończył przyjmowanie ofert w przetargu na świadczenie usług komunikacji miejskiej w naszym mieście. Wpłynęły dwie propozycje. Relobusa na kwotę jedenaście i pół miliona złotych, gdzie średni wiek taboru to dziesięć lat, oraz obecnego przewoźnika przewozów autobusowych Gryf na kwotę dziesięć i pół miliona, gdzie średni wiek taboru to siedemnaście lat.
Znaczy, ja chciałem podkreślić na wstępie, że odbył się bardzo ważny proces, to znaczy od dwa tysiące dziewiętnastego roku w mieście Tczewie wykonawca komunikacji publicznej był wy-, wy-, wybierany w trybie niekonkurencyjnym. My podjęliśmy decyzję, że trzeba ten, ten tryb konkurencyjny zapewnić, żeby miasto mogło uzyska-, uzyskać najkorzystniejszą ofertę, żeby konkurencja wymusiła to, że można świadczyć usługi w pewnej cenie, na przykład o wyższej jakości i określić warunki świadczenia tej komunikacji. Można powiedzieć, że takie postępowanie jest no, relatywnie proste, to znaczy wpłynęły też dwie oferty, jedna na kwotę jedenaście milionów w przybliżeniu, druga na dziesięć, z, z, też w przybliżeniu. I zatem tryb konkurencyjny został zapewniony.
Całemu przetargowi towarzyszą przepychanki między Gryfem a Relobusem. Obecny przewoźnik złożył odwołanie do Krajowej Izby Odwoławczej, zarzucając zamawiającemu faworyzowanie Relobusa. Miasto wprowadziło zmiany w dokumentacji, co z kolei zdenerwowało Relobusa. Wciąż nie ma rozstrzygnięcia w sprawie odwołań Gryfa złożonych do Krajowej Izby Odwoławczej. Termin rozprawy wyznaczono na pierwszego sierpnia. Czyli zapytam prosto z perspektywy mieszkańca, nawet jeśli sprawa utknie na jakiś czas w Warszawie na etapie administracyjnym, czy my musimy się bać, że te autobusy od pierwszego września nie wyjadą na ulicę?
Y, oczywiście jeszcze jesteśmy w takim momencie, że mamy swoje narzędzia i plan, jak zapobiec, y, czy zminimalizować ryzyko wystąpienia takiego zaburzenia. Też ustawa o publicznym transporcie zbiorowym zapewnia mechanizmy przeciwzakłóceniowe w sytuacji wystąpienia takich okoliczności, ale my byśmy tego naprawdę nie chcieli, bo wtedy pozycja miasta co do negocjowania warunków świadczenia usług przez operatorów, a zależy nam na tym, żeby tabor był młodszy, żeby się mniej psuł, żeby był bardziej ekologiczny, żeby w przyszłości też była w końcu ta klimatyzacja wymagana, no to musimy mieć jakieś narzędzia oddziaływania i narzędzia weryfikacji dostępności rynku w tym zakresie, a tylko konkurencja nam to umożliwia. Nie mając własnej komunikacji w mieście, jesteśmy skazani na zlecanie tego zadania operatorom.
I to powoduje, że tylko konkurencja daje nam narzędzia oddziaływania na poszczególnych operatorów. Będziemy dążyli do tego, żeby tę konkurencję utrzymać, żeby wybrać najkorzystniejszą ofertę dla miasta i żeby zawrzeć umowę w takim terminie, w który pozwoli ewentualnie obecnemu operatorowi, ale też gdyby była zmiana, innemu operatorowi na dostosowanie i przygotowanie się do świadczenia usług na terenie miasta Tczewa.
Przetarg dotyczy okresu siedmiu miesięcy od pierwszego września z możliwością przedłużenia o kolejne trzy miesiące. Całość ma charakter przejściowy. Siedmiomiesięczny kontrakt ma wypełnić lukę przed większym, wieloletnim postępowaniem planowanym na dwa tysiące dwudziesty szósty rok.